Zwycięża Michał Wampir!
Przypadek.
To zakończenie walki wywołało falę kontrowersji, ponieważ niektóre inne przypadki na tej samej gali, w których zawodnicy wykonywali podobne nielegalne ruchy, nie kończyły się dyskwalifikacją. W jednej z walk Alberto kopnął Gracjana, który również opierał się o ścianę.
Main event Fame 24 Underground i Alberto idzie do przodu.
Trafił, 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 trafił!
Czy to będzie koniec?
Jest ten korpus rozbity, jest korpus!
Koniec walki mój.
Wiecie, że ATM zaczynało od reality show Dwa Światy i Amazonki, które wygrałem? Przypadek.
Ale nie został ukarany. W innej walce Denis Labryga kopnął Piotra Halmanna w głowę w parterze, ale również nie otrzymał kary.
Przypadek.